Ileż można? Serio. Ileż można? Ten rok jest niesamowity. Kończę grać w jedną wspaniałą grę, zaczynam kolejną i też okazuje się świetna. No bo tak, Armored Core sześć jest świetne. To gra wideo, taka przez duże G i duże W. Gra wideo przede wszystkim, a nie na przykład opowieść przede wszystkim. Gameplay jest tutaj królem i gameplay ten jest fantastyczny. Armored Core sześć dostarcza niepowtarzalnych wrażeń, no bo jak często otrzymujemy wysokobudżetowe gry z mechami i to nie byle jakimi, tylko szybkimi, zwinnymi mechami, niczym model Ronin z Titanfalla dwa chociażby. Choć piękno tej gry tkwi też w kustomizacji, więc nasz A C może być bardziej ociężały i powolny, jeżeli zechcemy postawić na wytrzymałość. Jest takie wyrażenie w języku angielskim Power Fantasy i właśnie to oferuje najnowsza gra od From Software. Uwielbiam przedzierać się przez kolejne misje i dosłownie jednym strzałem rozwalać podstawowych przeciwników, nie zatrzymując się nawet przy nich na moment. Potem chwila lekkiego wysiłku przy nieco cięższych wrogach, może wpadnie po mnie jakiś oddział specjalny z nadzieją, że dadzą mi radę, ale ja nadal czuję się mocarnie. Tak tu właśnie jest na tym Rubiconie, szczególnie gdy znajdziemy swój ulubiony build. Czy gra jest łatwiejsza niż Soulsy? No bo wybaczcie, sorry, ale to gra From Software, więc pewnie ktoś takie pytanie sobie zadaje. A odpowiedź brzmi tak, ale momentami nie. Zwykłe misje, bez walk z bossami, są po prostu najczęściej normalne pod względem poziomu trudności, jak zresztą wspomniałem wyżej, mówiąc o uzależniającym mechowym power fantasy. Ale niektóre walki z bossami są trudne. Nie sposób, żebym tak nie mówił, jeżeli bossa pierwszego, tak jest pierwszego rozdziału pokonałem dopiero za siedemnastym czy osiemnastym podejściem. Zaczął mnie nawet trochę frustrować, choć na szczęście wspaniała muzyka w tej walce pięknie potrafi koić nerwy. Ale w końcu się udało, bo widzicie, po każdej porażce możemy zrestartować walkę, a przed wróceniem do checkpointu, który niemal zawsze jest dosłownie na początku walki z bossem, możemy wymienić całe uzbrojenie i inne części mecha wedle życzenia. Musimy tylko mieć zakupione te części, bo jeżeli nie kupiliśmy jakiejś broni, to żeby wejść do sklepu, musimy wyjść z całej misji i potem powtórzyć ją od początku, ale na szczęście misje nie są nigdy zbyt długie. Szybko można odkryć, że niektóre buildy są po prostu totalnie O P i to jest super, jeśli nie chcemy się za bardzo męczyć oczywiście. Ale przyznam, że po odblokowaniu najlepszych strzelb połączyłem je z dwoma naramiennymi wyrzutniami granatów i czułem się absolutnie niepokonany. Tylko niektóre potyczki sprawiły mi większe problemy, przy czym nie liczę tu walk z bossami, a bardziej trudniejsze fragmenty misji oraz mini-bossów. Nigdy nie grałem w żadny Armored Core na poważnie, co oznacza, że pamiętam tylko jakąś jedną część, w którą grałem przez chwilę u znajomego na PlayStation dwa. Nie wiem więc, jak wypada system kustomizacji w porównaniu ze starszymi częściami, ale jest imponujący. Cztery sloty na broń i każda z tych broni może być inna, jeśli chcemy, do tego wymienialne głowy mecha, korpus, ramiona, nogi, które można zastąpić nawet czołgowymi gąsienicami i jeszcze generatory, ulepszenia i dopalacze. Wszystkie części wpływają na wagę i zużycie energii, więc trzeba to oczywiście odpowiednio dopasować. Nie stworzymy mecha, który ma leciutkie ramiona i nogi, a jednocześnie najcięższe możliwe uzbrojenie. Można jednak tworzyć buildy pośrednie, lekkie, ciężkie, co tylko chcemy.
W walce z poważniejszymi wrogami duże znaczenie ma staggerowanie wroga. Wiecie, o co chodzi, jeżeli graliście w Sekiro lub podobne gry. Obrażenia sprawiają, że zapełnia się pomarańczowy pasek nad paskiem H P przeciwnika. Gdy się napełni, oponent jest przez chwilę o wiele bardziej wrażliwy na obrażenia. I to jest właśnie klucz do sukcesu. Musimy ogarnąć, jakie rodzaje broni są najlepsze do szybkiego staggerowania, pozdrawiam na przykład pistolety maszynowe czy właśnie strzelby, a które do największych obrażeń. Dochodzą do tego jeszcze urozmaicenia w stylu tarcz energetycznych, które też trzeba odpowiednio kontrować. Sama walka jest świetna. Stworzyłem mecha niezbyt lekkiego, ale też nie jakiegoś ociężałego, takiego trochę uniwersalnego powiedzmy. Dzięki temu mogłem wykonywać błyskawiczne uniki, bez problemów wznosić się i szybko latać, zmieniać dystans od wroga w zależności od sytuacji, uniknięcie potężnego ataku rakietowego na przykład i natychmiastowa skuteczna kontra, szczególnie wykańczająca przeciwnika, rozpadającego się cudownie na części, przez całą grę sprawia mega frajdę. Ta gra przypomniała mi, jak mało mamy produkcji z mechami właśnie, bo takich pojedynków nie sposób porównać ze zwykłymi strzelankami moim zdaniem, czy zwykłymi grami akcji, w których sterujemy ludźmi. Starcia stalowych potworów to coś niepowtarzalnego. Struktura gry jest bardzo prosta i nawet nieco nie dzisiejsza, można powiedzieć. Cutscenek jest tu jak na lekarstwo, a mówiąc cutscenki mam na myśli bardziej króciutkie ujęcia na pewne wydarzenia czy wprowadzenia bossa lub przylot na miejsce misji. Fabułę poznajemy niemal wyłącznie poprzez wiadomości głosowe, odbierane podczas zadań i po ich ukończeniu. Wracamy do bazy, wybieramy nową misję z menu, kończymy ją, wracamy do bazy, automatycznie oczywiście, nie musimy lecieć do tej bazy. Czasem dostajemy do wykonania wyzwania na arenie. Są to walki symulacyjne z pojedynczymi mechami, za których ukończenie zdobywamy punkty upgrade'ów. Odblokowujemy też tryb P V P, ale nie spędziłem w nim praktycznie wcale czasu. Nie ma tu bowiem niestety normalnego matchmakingu z jakiegoś powodu. Wchodzimy tylko do tego trybu i widzimy pokoje, lobby założone przez innych graczy. Jest ich zazwyczaj mało i nie wiemy, jak bardzo skillowy gracz tam na nas czeka, no i jak szybko zbierze się grupa. Trochę szkoda, że tak to potraktowano, bo wiem, że niektórym na P V P zależy, ale akurat mi totalnie nie. Czy jest tu jakaś historia? No jest. Narracja jest minimalistyczna, nie widzimy żadnych postaci, jesteśmy bezimiennym najemnikiem, który po prostu wykonuje kolejne misje. W trakcie przechodzenia gry powoli poznajemy tajemnice planety Rubicon, wchodząc w interakcję z korporacjami, które tam działają, i innymi frakcjami. Nie jest to gra, w której fabuła jest najważniejsza, ale jest tu lore, w którym można się trochę zagłębić, jeżeli się postaramy. Ale podobało mi się, że faktycznie czułem się tu jak mały trybik w machinie wojennej, przynajmniej do czasu. Wszystko jest tu takie bezduszne, ale jest to celowe i na pewno pasuje do krajobrazu. Rubicon to planeta niemal martwa, a krajobraz to pustkowia i stalowe struktury. Jest to na swój sposób piękne i bez wątpienia idealnie zgrywa się z tematyką. Klimat buduje też pięknie muzyka, szczególnie niektóre walki z bossami, choćby ta nieszczęsna walka na koniec pierwszego rozdziału, zachwycają wręcz oprawą dźwiękową. Grafika nie jest szczególnie może imponująca, jest po prostu ładna, ale stylistyka jest świetna. Nie potrzebuję większych fajerwerków, bo gameplay jest po prostu wizualnie no cool. Animacje mechów są fajne, do tego efektowne wybuchy i slow motion przy zadaniu ostatecznego ciosu poważniejszemu wrogowi. No po prostu cool. Jakieś wady? Tak. Niektóre checkpointy lub ich brak parę razy wkurzyły. W niektórych walkach z bossami irytują też bariery, przez które nie możemy polecieć nieco dalej, w bok na przykład, albo wyżej, więc na przykład nie możemy polecieć sto metrów dalej w prawo, mimo że jest tam po prostu dalsza część jakiegoś pustkowia. Nie byłoby to większym problemem, gdyby nie fakt, że już boss może te granice przekraczać. I jak go wtedy trzasnąć laserowym mieczem, gdy gramy buildem do walki w zwarciu? Ogólnie jednak Armored Core sześć to gra, której potrzebowałem. New Game Plus oferuje kontynuację historii i dodatkowe misje oraz zakończenia i chętnie do tego usiądę przed końcem roku, a na razie dwudziestogodzinna przygoda była przyjemną, gameplayowo miodną odskocznią od wielkich er pe gów. Mam nadzieję, że sprzedaż będzie na tyle wysoka, że From Software jeszcze kiedyś przygotuje dla nas kolejną odsłonę serii, bo od teraz oficjalnie jestem jej fanem. To by było na tyle, dajcie znać, co wy sądzicie o tej produkcji, jeżeli już mieliście okazję zagrać, i do zobaczenia w kolejnych materiałach.
Keep building your rep.